Gdzie jest Natalka? Gdzie jest Natalka? Jest! Natalka jest! Nie ma? Nie ma Natalki? Jest Natalka! Kuku! A kuku? A kuku?
Mama.
Nie jest mama? Tam jest mama. Nie ma Natalki.
Mama.
Nie ma Natalki?
Mama.
Nie ma Natalki? A kuku!
Mama.
A kuku.
Mama.
Co mama?
Mama.
A co mama?
Mama.
A gdzie jest Natalka?
Mama.
A gdzie jest tata?
Mama.
Gdzie jest tata?
Tata.
A Natalka?
Dad. Three.
Hmm?
Three. Tata.
Nie ma Natalki. Nie ma. Pokaż się Natalka.
La
No pokaż. Jest, Natalka jest. Nie ma? Dzień dobry. Cały świat zobaczy ten film.
Mhm. Lepiej nie. Są mokre.
Uuu.
Dobra, wszystkie są do prania.
Co?
Wstawiłeś w ogóle jakieś pranie w domu?
Nie. Taka to nasza cela.
Cześć Golas.
Cześć. Cześć Natalka.
Czysty jesteś Golas? Czysty!
Tak.
Golas. Gdzie jest Golas? Aniu! Dawaj tu Golasie.